siedem Tylec, dziesięć dobrze znany wszystkim kibicom Sparty Będkowski, trzynaście Górka, szesnaście kapitan drużyny Joachim, siedemnaście Załucki i zajmują szesnaste miejsce w tabeli. Natomiast Sparta Katowice w tym sezonie niepokonana. Arbitrem dzisiejszego spotkania będzie Michał Ficiński, z kolei jego asystentami będą Michał Szczerniawa oraz Filip Kwiecień. I rozpoczęli Wawoczny. No może przerwijmy to, bo teraz świetna okazja. Kędzierski strzał z daleka! I od razu piłka doszła do Łączka. Teraz Łączek ma Zambrano. Decyduje się do, na podanie do Michalskiego. Michalski do środka. Goncerz! Ale teraz dobra interwencja Rzutka. Tylc jeszcze dobiega do tej piłki. Przygotowuje w pole karne. Strzał i mamy bramkę! Ale jednocześnie na całe szczęście teraz drużyna gospodarzy może mówić o wielkim szczęściu. Jednak Sobotka. Dośrodkowanie w pole karne. Dobra wysokość. Strzał i gol! Mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu! Strzelcem bramki Kamil Łączek. trzynasta minuta spotkania. Świetne dośrodkowanie Bartosza Sobotki, że tą, żeby tą piłkę dobić. Jeszcze Michalski strzela z dystansu. I Sparta teraz. Kędzierski do Wawocznego. Tam pokazuje mu się Sobotka na skrzydle i właśnie do niego poszło podanie. Jeszcze raz zagranie do środka. Goncerz. Świetna teraz akcja. Lipniak do Zambrano. Zambrano! Obok bramki. I od razu Zambrano. Wypatruje Łączka. Zagranie właśnie do niego. Jednak wyjście żółt, Żółtaka fauluje pomocnika Sparty Katowice. Obydwoje teraz leżą na murawie zespołu Damiana Mikołowicza. E, może zaraz dokończymy, bo teraz Kędzierski odnajduje Łączka. Łączek w pole karne do środka. Dobra wysokość, jeszcze strzał. Będzie wyrzut w pole karne. Eki. Piłka przedłużona. Jeszcze mamy bramkę wyrównującą.
trzydziesta szósta minuta gry. Jak to mówią, niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Teraz jesteśmy tego świadkami. Tak jak w całym tym sezonie jest pełno. Teraz rzut rożny, blisko strzelenia bramki. Niepewna interwencja Żółtaka. Jest jeszcze raz Sparta przy piłce, Sobotka. Ale troszeczkę za mocno. Witkowski potrafi daleko wyrzuci, wrzucić piłkę w pole karne. Po tym właśnie została strzelona bramka przez Kaczmarka. Jeszcze teraz strzał. I tym właśnie akcentem kończy się pierwsza połowa spotkania. Piłka już jest na samym środku. Sędzia gwiżdże i rozpoczynamy drugą połowę spotkania. Tego zawodnika na pewno zadowolony z niego jest Damian Mikołowicz, ale między, może dokończymy i za chwilę, bo teraz dośrodkowanie w pole karne. Sprot się nastawia, strzela i mamy bramkę na dwa do jednego. czterdziesta siódma minuta gry. No i nie uciekła ta wcześniej strzelona bramka do Kędzierskiego, ten do Michalskiego. Szuka dośrodkowania, zagrywa. Zambrano jeszcze próbował przedłużyć tą piłkę. Na szczęście dla nich już. Już na następne spotkanie będzie obecny, ale teraz właśnie Lipniak. Lipniak strzela! Ale zablokowany. Łączek, teraz dośrodkowanie w pole karne. Krzyśków! Niedokładnie w kierunku Wawocznego. Teraz lecimy w drugą stronę. Dzierbicki. Do środka, w kierunku, w kierunku Tylca. Ten uderza, ale obok bramki. Teraz dobre zagranie w kierunku Urbańskiego. Urbański! Jeszcze podaje w kierunku Giorgiego. Jeszcze próbują wywalczyć tę piłkę. Sędzia dopatruje się rzut przewinienia i będzie rzut wolny z bardzo dobrej odległości do strzelenia bramki. Przy piłce również Hubert Tylec. I to właśnie on strzela i mamy bramkę na trzy do jednego. Przepiękne uderzenie ofensywnego pomocnika Gwarka Tarnowskie Góry z rzutu wolnego. Kucharski nie miał nic do powiedzenia. I Gwarek wygrywa już trzy do jednego na, stadzie, na Rapidzie w Katowicach. Dzierbicki do środka, do Tylca. Tylec w pole karne, strzał i dobrze Kucharski, Zwy, która da bramkę kontaktową Sparcie Katowice, bo teraz Bartosz Chwila dobrze się wypu- wypuścił. Zagrywa do środka, do Łączka. Łączek jeszcze do Wawocznego, Wawoczny. Łączek.
Teraz Mateusz Kępski do Wawocznego. Ten wypatruje Mazurka. A jeszcze Kępski strzela! Ale obok bramki. Odgrywa do Dąbrowskiego. Dobra wymiana podań pomiędzy tymi dwoma zawodnikami. Jeszcze Dąbrowski. Tylec. Strzela! Ale dobrze Kucharski. Ale ten świetnie interweniuje. I od razu do chwili. Chwila do Lipniaka. Lipniak dobiega do tej piłki. Jest, będzie dobra okazja. Lipniak. Do środka. Tam Mazurek, ale tego tytułu bronić. Suleskiri. Od razu do duszy. Dusza. Do środka. Był tam jeszcze Warmus, ale dobrze, wy, dobrze wyjmują tą piłkę Spartanie. I teraz chwila. Utrzymuje tą piłkę, ale wybijają. Dąbrowski na out. I od razu czerwona kartka, dwie, czer- dwie żółte kartki dla drugiego trenera. Zawo- e, drugiego trenera Gwarka Tarnowskie Góry. Dla Sebastiana Gawełczyka. Sebastiana Gawełczyka za, za niesportowe, za niesportowe odzywki w stronę sędziego. No tą bramkę kontaktowe, kontaktową, którą Sparta potrzebuje. Dobre dośrodkowanie. I mało brakowało, żeby ktoś to przeciął. Jeszcze Januszkiewicz, ale obok bramki. Jeszcze teraz ukarany żółtym kartonikiem zawodnik Gwarka Tarnowskie Góry, a dokładniej Jakub Załucki. Z pole karne do Urbańskiego, jednak zawodnik drużyny Gwarka na pozycji spalonej. I teraz wielki błąd ze strony Kucharskiego. Podanie na pustą, gdzie tam jest Dusza. Jeszcze Cierbicki. No ten błąd mógł kosztować Spartę kolejną, kolejną straconą bramkę. Dzierbicki, Dusza. Świetna współpraca tych dwóch zawodników. Dusza! Obrońca drużyny Sparty. I mamy koniec tego spotkania. Wynik trzy do jednego. Dla Gwarka Tarnowskie Góry. Sparta po raz pierwszy w tym sezonie pokonana i to na własnym stadionie.